Maciek, co ty robisz w Polsce?
A co, przyszłem na zakupy. Normalnie.
Ale przecież byłeś w Niemczech. Miałeś zostać tam na stałe.
Nie.
No dobra, a co tu robisz? Co kupujesz?
Kupuję kwiaty.
Aha, okej. Dobra.
A dla kogo te kwiaty?
Nie twój interes.
Okej, Aniu, idziemy po piciu.
2 złote.
Dobrze, Aniu, potrzymaj. Weź sobie tam wybierz może coś, jakieś gumy, coś. Nie chcesz? 2 złote, proszę 20, bo ja nie mam jak wydać.
Ja miałem to wziąć.
No i jeszcze gumę. 4 złote, dobrze.
I szampan.
Dobrze, dziękuję resztę. Chodź, Aniu, idziemy do samochodu.
Muszę pojechać do Nikoli.
Ale dlaczego?
Bo do mnie dzwoniła, nie wiem dlaczego.
No dobra, zostanę tutaj sama. Ale przyniesiesz mi kubki na kawę?
Okej. Okej. I babcia Nikoli przyjedzie.
Yeah! Balanga, balanga. Nalewam już kawkę dla pana. Janusz, tak?
Tak.
No dobrze. Będzie mógł pan za nią pojechać do Nikoli. Proszę. O, wypił pan całą kawę, ale mi się gorąco zrobiło od tego kapelusza.
Szybciej, Tadeusz, bo się na pociąg spóźnimy. No załóż ten kapelusz i jedziemy.
Dobra, zaraz, już.
Dolarów bym prawie zapomniała. No.
Ja
Może skoczę jeszcze do Ferdka, tam na piwo, dobrze?
Dobra, dobra.
Rozmieszane, wlane, teraz mleczko dolewamy. O, już idę, idę. Pewnie babcia. A tak, tak, idę. Cześć! Gdzie jest dziadek Tadeusz?
Do Ferdka pojechał. Po piwo.
A, babciu, zrobiłam kawę. Nie wiem, czy lubisz. Tutaj, proszę. Dla ciebie. A to dla dziadka.
Z mlekiem? O, moja ulubiona.
Taka brzoskwinkowa z mlekiem dla ciebie, bo ty wiem, że lubisz.
Jej!
Babciu, bo ja mam imprezę.
Co? O, chyba Tadeusz przyszedł. O, Tadeusz, babka!
Cześć!
Dziaduś, cześć!
No, coś chciałeś coś?
Cześć, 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 cześć.
Siema! Coś chciałeś?
Tak, babciu, bo ja idę na imprezę, a no bo ty coś bardzo lubisz i nie wiem, czy chcesz ze mną.
Łaska! Tak, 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 tak!
No, dziadek też możesz iść. Dobra, to teraz się tylko trochę przebierzemy, co nie, i idziemy, pójdziemy.
A nie muszę.
Chodź.
Jeszcze się pomaluję, okej?
Szybciej!
No, babciu, daj mi chwilę.
Mi to nie pasuje. Mi to pasuje, bym mógł jeszcze zostać trochę u Ferdka.
Pokaż, jak wyglądam ja. Fajnie.
Babciu.
To przez ten czas, co ja był jeszcze pół godziny u Ferdka bym był.
Gdzie idziesz? No to idź, Ferd, Zaraz sama pójdę.
Babciu, poczekaj chwilkę.
Szybciej, no co ci tak? Moich czasów się nie malowałam. Cyk, cyk i gotowa byłam, no. No co ty, no taka cięcie.
Ja też bym się nie malowała, ale tam będą koleżanki takie, które zaraz będą się śmiać, że ja nie pomalowana.
5 minut później.
Babciu, już tak.
Gotowa już jesteś?
Czekaj, kończę. Już. Babciu, jestem gotowa.
To super.
Dobra, wróciłem od Ferdka!
Idealnie.
Idealnie, aż ja skończyłam.
Idziemy, jeszcze idziemy.
Dobra, babciu, czekaj, ja się napiję jeszcze. Cześć, cześć Dawid, cześć.
O, cześć!
Siemano Ferdek, nie wiedziałem, że tu też będziesz!
O, cześć! Marysia, no! Elo!
Moja puszka,
Co?
Ale to... Ty taka ładna.
Haj! Haj! Ho! Ho! Ho!
Mojego portfela, dziadek! Spokój się! Bebe, bebe.
Ej, dawaj, do nas! Idziemy na piwo!
Taki dziadek
Chodźcie!
Do toalety, no to kokieta, moja suka.
Lucio!
Kurwa, szkoda, że nie ma Kuby.
Uwielbiam te długie wieczory.
Ole kawaler!
Wciąż jaram się naszym love story, a miało się skończyć.
Wow!
Nie
Barka!
Teraz sprawiamy pozory.
Wow! Tak!
Może tu panią.
Nie, idzie sam! Nie zatańcz nią, ja cię lubię.
Uuu! Dziadek Titi! Ja się patrzę to robi. Nie mogę wstać, gdy zapali się świat.
Rozwali nas! Rozwali świat! Tylko ty!
Skarbie tak.
Ja już muszę iść.
Mhm, to pa.
To taka smutna bajka.
Ej, nic.
O Boże! Siło mi się! Hajs był!
Był, babci, był! Chodź, idziemy.
O, dziadek!
Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles.
Dziadek?
Girls with tattoos who like getting lashes and ATM machines.
Badziek. Badziek!
I myself all on everything.
Badziek! Gorąco!
Babcia, dobra!
Wearing the ring.
Sokal!
Dobra, babek, chodź ze mną!
Dawać!
Siup! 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 Idziemy! Dziadek, idziemy na drink z babcią.
Dobra.
O, babciu, ja sobie. Ja poproszę ten sam.
Ja poproszę.
Proszę stówkę.
Miętowy ja poproszę.
La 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 la.
Dobra, babciu, musimy przylecieć.
La la la.
Ciąg
Dalszy.
Na
Stąpi!
A teraz?
Śmieszne.
Scenki.
Babcia Nikoli miała przyjechać.
Chyba moja babcia.
No tak.
A teraz?
Śmieszne.
Co ja mam powiedzieć?
Scenki!
A teraz?
Śmieszne.
A teraz śmieszne scenki!
Teraz
Śmieszne scenki!
Ciąg dalszy
Nastąpi!
Wszystkiego najlepsze.
Muszę pojechać do Nikoli.
Ale dlaczego?
Dlaczego? Muszę pojechać do Nikoli.
Jestem Oliwia.
Nikoli!
Muszę pojechać do Nikoli.
Czemu?
No bo trzeba kupić gówno.
Au. Pojadę do Ani. Dobrze?